Cześć guru, witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Zobaczycie, jak handluję. Spróbuję dziesięciokrotnie zwiększyć konto. Subskrybujcie, lajkujcie i włączcie powiadomienia. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do technikaliów. dwadzieścia trzy transakcje, dwanaście k zysku, konto jak rano. Sprawdzę, co wykupione, wyprzedane, co da dziesięć x. Nvidia raczej nie da dziesięć x, bo jest najdroższa. Nowe maksimum na osiemdziesiąt cztery procent. Jest w trendzie bocznym. Nie wiemy, jak wysoko pójdzie. Widać formację odwróconej głowy i ramion. Mierząc od głowy, Nvidia może pójść daleko. Cel to dwieście dwadzieścia pięć, może nawet sto procent, ale nie wiemy. Teraz szuka swojej ceny. To już najbogatsza firma na świecie. Zatrzymam moje akcje Nvidia. Kupiliśmy je przy spadku do osiemdziesięciu siedmiu. Jesteśmy już osiemdziesiąt cztery procent na plusie, więc może pójść w górę. Jeśli tak się stanie, kapitalizacja będzie ogromna, ale fundamenty nie są złe. Patrząc na następny raport, to trzy osiemdziesiąt dziewięć B L N kapitalizacji, szaleństwo, ale P E tylko pięćdziesiąt, co jest wysokie. dwadzieścia to złoty standard, ale wygląda na to, że nie pozbywasz się zwycięzców, gdy rosną. To nowe maksimum, więc nie sprzedawałbym, póki trwa wzrost. Wykres miesięczny nadal wygląda jak flaga byka. Sprawdźmy Bitcoina. Lubię skupiać się na kilku dużych. Bitcoin, Tesla, Nvidia, A I, Google. Ogromna odwrócona głowa i ramiona na Bitcoinie się formuje. Już przebił linię szyi. Mierząc to, możemy wyznaczyć cel, który mam od... Pamiętam, że rozmawialiśmy o tym, gdy byliśmy na czterdzieści k, ale mierząc potencjalny cel dla Bitcoina to sto i... Gdzie jesteśmy teraz? sto dwadzieścia osiem. Nadal wygląda jak bycza flaga na tygodniowym, cel sto trzydzieści siedem. Też nowe maksimum jak Nvidia. Wygląda trochę jak klin wzrostowy. Zmierzmy to. Trochę jak klin wzrostowy, widzisz? Klin wzrostowy na Bitcoinie. Ale bije rekordy, więc nie tnę zwycięzców w biegu. Pozwalam zwycięzcom biec. Jeśli się cofnie, może być do stu k. Wyraźny klin wzrostowy tam. Na tygodniowym bycza flaga, ale widać klin na dziennym.
Na czterogodzinnym też wyraźnie widać. To trochę inne. Zobaczmy. Jestem byczo nastawiony, ale widać klin wzrostowy. Cel tego spadku to sto jeden. Mega wsparcie na sto i sto trzy. Jesteśmy na sto osiem. Hmm. Ale wciąż bycza flaga na dłuższym okresie, to jasne. Na dziennym też to widać. Wyraźny klin wzrostowy na Bitcoinie. Mógłbym zamknąć pozycję na sto trzy, ale makro jest bycze dla Bitcoina, z tymi dużymi firmami kupującymi. Zeszły tydzień zamknął się świecą młotkową wciąż blisko szczytów. Nie tnę zysków, gdy rosną. Idę za większym trendem. Utrzymuję pozycję w Bitcoinie. Ale czy wzrośnie dziesięciokrotnie? Może za kilka lat, rozumiesz? Jeśli to jak... Jeśli to, co mówią, Uni mógłby łatwo. Uni był w marcu na szczycie, Uniswap doszedł do dwudziestu dolarów. W marcu, listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego, w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego mieliśmy siedemnaście dolarów. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym Uniswap, największy D E X na Ethereum, osiągnął trzydzieści jeden dolarów, a szczyt czterdzieści cztery dolary. To było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Teraz jesteśmy na siedem dolarów i mocno wyprzedani, więc Uni, a wolumen rośnie. Uni to zdecydowanie jeden z tych, które mogą sobie świetnie poradzić. Mam Uniswap. Uniswap może wzrosnąć dziesięciokrotnie. Mam dwadzieścia dziewięć tysięcy Uniswap. Może dokupię więcej. Zobaczmy, gdzie się cofnął. Mieliśmy duż ten. Gdy nastąpił duży spadek dwudziestego trzeciego, zeszliśmy do pięciu osiemdziesiąt U S D. Zróbmy analizę Unii, bo może wzrosnąć dziesięciokrotnie. Wygląda, jakby miał zaraz wybić. Trójkąt buduje presję, wybija, testuje i odbija. Widać, że średnia dwieście próbuje się podnieść. Tygodniowo skręca w górę z dużą świecą młotkową. Niedawno spadł do sześć czterdzieści U S D, jakieś siedem dni temu. Doszliśmy do sześć czterdzieści U S D, wcześniej pięć osiemdziesiąt U S D. Może spaść do siedem czterdzieści U S D. Dodam dziesięć tysięcy przy sześć pięćdziesiąt U S D, więc dziesięć cena. Kupię tysiąc pięć, potem kolejne dziesięć tysięcy przy pięć dziewięćdziesiąt U S D.
To ile bym wtedy miał? Miałbym dwadzieścia dziewięć tysięcy plus dwadzieścia. Podnieśmy więc stawkę. Dodam kolejne dziesięć tysięcy na niższym wsparciu. Może dolne wsparcie będzie tu, gdy osiągniemy cztery osiemdziesiąt w maju. Zróbmy kolejne dziesięć tysięcy, więc dostanę, dodam około sześćdziesiąt tysięcy do transakcji. Mam te zlecenia na Unii cztery siedemdziesiąt, pięć dziewięćdziesiąt, sześć pięćdziesiąt, cztery sześćdziesiąt, by dodać więcej Unii. Przy cztery sześćdziesiąt mam już ustawiony duży zakup. Podniósłbym to do około czterdziestu tysięcy Unii. Świat, świat zyskał trochę od naszego zakupu. To może też na szczycie świat był wart czterdzieści. W szczycie hossy osiągnął około dziewięciu, dziesięciu, co z obecnego poziomu byłoby dziewięciokrotnym wzrostem. Przyjrzę się temu za chwilę. Um, przewiń w dół pod wideo. Poranny film, jeden z dziesięciu, trzy tysiące dziewięćset wyświetleń. Świetnie. Um, możesz dołączyć do dyskusji. Jesteś świetnym guru. Bardzo dziękuję. Dzień dobry, legendo. Miłego dnia. Wzajemnie. Dzień dobry. O, dzień dobry. Dzień dobry, Nimri. Strzyżenie, obcinanie paznokci i prysznic. Rób co chcesz. Jesteś prawdziwą jedynką. Zawsze za tobą podążam. Pięknie. Dzień dobry, trzy zero nad ranem. Jesteś świetnym guru. Uwielbiam twoje filmy. Was też kocham. Sprawdźmy na Telegramie. Dajcie znać, co waszym zdaniem będzie najlepiej radzić sobie podczas hossy. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o G tutaj na Telegramie. Izba U S A ogłosiła przesłuchanie w polityki podatkowej kryptowalut. Odbędzie się dziewiątego lipca. Przy zero procent podatku od zysków kapitałowych rynek eksploduje. Świetne wieści. One inch. Nie, to kolejny D E X na Ethereum. Dołączcie do dyskusji. Wszystkie linki są poniżej. Bybit sześćdziesiąt K, bonus Wakes dwieście, główna giełda, bez K Y C, James Crypto Guru kropka com. A teraz na Bybit jest giveaway. Głównie inwestuję w Nvidia, Tesla, Bitcoin, Uni, Ton. Chcę więcej Ton i Uni. Nvidia. Pozwolę rosnąć. Tesla. Sprawdzę następną. Trady Bitcoin i Ethereum są aktywne. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Napisz w komentarzach, co myślisz, co kupujesz, co może wzrosnąć dziesięć x. Kocham was wszystkich. Miłego dnia i do jutra.